W 2015 roku klacz Roszana była źrebna Sir Donnerhallem. Jej źrebię zostało zarezerwowane jeszcze będąc w brzuchu przez przemiłych państwa dla ich córki. Marzyła im się wtedy kara klaczka, a Roszana spełniła ich życzenie. Urodziła piękną córkę, która niestety po jakimś czasie zaczęła słabnąć i straciła odruch ssania. Wraz z przyjaciółmi staraliśmy się zrobić co w naszej mocy, by uratować tą klaczkę. Padła nawet decyzja o klinice. Do niemieckiego Demmin zawiozłam ją w bagażniku mojego pick-upa. Tam dostała najlepszą z możliwych opiekę. Przetaczaliśmy nawet krew w źrebięciu od matki. Jednakże klaczka nie odzyskała sił. Nie jadła, nie wstawała. Po paru dobach podtrzymywania jej przy życiu podjęliśmy decyzję o uśpieniu, a marzenie przepadło. Tymczasem chwilę później moja ukochana La Grande S się oźrebiła. Tym razem moje marzenie stało się rzeczywistością, bo na świat przyszła kara klaczka po Sandrohicie. Marzyłam, by mieć jego geny do dalszej hodowli i oto jest. Jej ojciec Sandro Hit był wtedy topowym ogierem, którego wpływ na hodowlę nowoczesnych koni ujeżdżeniowych jest do dziś absolutnie nieoceniony. Zawsze chciałam budować moje stado matek na solidnych fundamentach i do dziś się to nie zmieniło. Byłam taka szczęśliwa, że wydając majątek, no jak na tamte czasy dla mnie, miałam tyle szczęścia, że urodziła się klaczka. I jeszcze w dodatku była córką mojej La Grande. Była też chyba ostatnim źrebięciem z paleniem hanowerskim mojej hodowli. Potem zakazano tych praktyk. Może i dobrze, choć ona nawet tego nie zauważyła i uroczo poszła spać miziana przeze mnie. Zawsze bardzo ją lubiłam. Jednak nie tylko mi skradła serce od pierwszych chwil. Sympatyczni państwo, którzy stracili zarezerwowane źrebię Roszany, poprosili o sprzedanie im jej w zamian. Hodowla to pasmo trudnych decyzji do podjęcia, więc choć strasznie chciałam ją zatrzymać, musiałam się zgodzić. Spełnianie marzeń ich córek też było dla mnie ważne, bo taki jest w końcu cel mojej hodowli. No i stało się. Klaczka dostała od nowych właścicieli imię Starlight i została u nas na odchowie. Przez ten czas zaprzyjaźniła się ze swoją pełną siostrą Starling i ciotką Diffie, więc gdy w wieku roku przyszło mi się z nią pożegnać, było mi bardzo smutno. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że kiedyś spotkają się ponownie. Starlight ruszyła do nowego domu pod Warszawę.
Z nami.
Ty nie idziesz, ty nie idziesz, musisz zostać, kochanie. U nowych właścicieli miała wspaniale. Cudownie patrzyło się na jej rozwój w tak dobrych rękach i świadomej pracy. Gdy dorosła, trafiła do fajnego zawodnika i pękłam z dumy, jaki to koń z niej wyrósł.
Któregoś dnia zadzwonił telefon. Usłyszałam głos właścicieli Starlight, który pomimo upływu prawie 9 lat pamiętałam doskonale. Takich ludzi się nie zapomina. Powiedzieli, że córki wyrosły, skupiają się na swoich celach i zaczyna brakować im czasu na konie. Zapytali się mnie, czy nie chciałabym przyjąć Starlight z powrotem do hodowli. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Długo też nie musiałam się zastanawiać. Bardzo szybko siedziałam w samochodzie, jadąc po spełnienie mojego odwiecznego marzenia. Zobaczcie, jak to było. Jadę po nowego konia. Jest to absolutnie wyjątkowy koń z niesamowitą historią. Taka śliczna dziewczyna. Taka śliczna. Chcesz poznać siostry, czy nie chcesz? Dogadasz się z nimi, myślę. Wy to wszystkie jesteście takie same. <laughs> Bardzo podobne do siebie są, no. Sianko jest dla ciebie, widzisz?
A, jesteś piękniutka. Będziesz mieć piękne źrebaki.
Jedzie gwiazdka do nowego domu. No tak? Będzie ci dobrze, zobaczysz. No i jest. Po 9 latach znów w mojej stajni. Wydaje się, że czasem marzenia już przepadły, a jednak się spełniają. Idziemy na plac z Starlight. Piękna pogoda, więc zrobimy jej jakieś zdjęcia, jak to wygląda, jak się rusza. W przeddzień jej 9. urodzin możecie zobaczyć pełną fotogalerię tych zdjęć ze Starlight znów w domu. Jestem przeszczęśliwa. Cieszę się bardzo, że Starlight jest z powrotem w mojej hodowli i mam nadzieję, że spełni oczekiwania, które pokładałam w niej od samego początku, kiedy się tylko urodziła. Trzymajcie kciuki.